Cześć, Tarotka z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale i witam zwłaszcza serdecznie zodiakalne panny, ponieważ jest to horoskop dla Was na miesiąc luty 2020. I postaram się zrobić bardzo szybko, ponieważ ostatnio przetoczyła się krytyka na moim punkcie i to tak, no tak jedną, dwie osoby to bym zlekceważyła, ale tam no, tych osób trochę więcej się pojawiło. No, na temat, że chaos i w ogóle tam kartami szeleszcze podobno i <laughs> no i tam cuda na kiju takie. Więc postaram się naprawdę bardzo szybko w telegraficznym skrócie, tak żeby być idealna. Pracuję nad tym. I wprowadzimy się w nastrój. No, moje drogie panny, luty 2020. Co dla zodiakalnej panny? Luty 2020. Zobaczymy, cóż tu dla panny. Słuchajcie, ojej, coś tutaj. No generalnie patrzę, patrzę, patrzę. Jakieś takie, ja bym powiedziała trochę zniechęcenie. Niektórzy mogą być, nie wiem, chorzy na jakimś zwolnieniu. Starsze panny mogą w ogóle odczuwać jakieś dolegliwości. Tak ja mówię, starsze wiekiem panny możecie odczuwać dolegliwości jakieś w związku z własnym wiekiem. Ale generalnie no, panny mogą w lutym jakieś przeziębienie złapać, choróbsko, jakąś anginę, grypę, przeziębienie, coś w tym stylu. No, tak to troszeczkę wygląda. A nie daj Boże, żebyście się odilozowały z własnej woli od otoczenia. Ale zobaczymy, karta, która opisuje miesiąc dla panny. No to mimo wszystko jest paź buław. Troszeczkę nie wasza energia, tak? <clears throat> Generalnie no też jest to wasza jakby karta, wasza energia, więc no ale karta, która opisuje, tu w kartach początkowych, natomiast karta, która opisuje wasz miesiąc, tak, luty, no to jest paź buław, czyli troszeczkę nie wasza energia, ale znając niektóre panienki, śmiałabym zaprzeczyć, <laughs> zwłaszcza panów spod znaku panny, śmiałabym zaprzeczyć. Okej, słuchajcie, paź buław, zobaczymy. Czyli no tak naprawdę jestem zdziwiona, bo no, karta opisująca wasz miesiąc jest zupełnie różna od tego, co pokazują karty początkowe. Zupełnie inna energia, zupełnie, no chyba że tu się po prostu jakiś romans nie wyjdzie i stąd później jakieś takie wasze oddalenie. Zobaczymy. Co wam pomaga, moje drogie panny, kochankowie? No powiedziałam romans, no ale co ten romans? Postanowicie się ilozować? Zobaczymy dalej. Miało być krótko i w telegraficznym skrócie, ja już gadam, no. No dobra. O, powiedziałam. Powiedziałam, że coś jest nie halo i no ja to jestem jasnowidz, nawet chyba bardziej jasnowidz niż tarocista, okej.
No, niby odchodzi do przeszłości, ale dobra, w połowie miesiąca. Ale słuchajcie, dobrze będzie. Będzie dobrze. I już widzę tak. No, po pierwsze jest to Wasza energia, ale co to w ogóle ma być? No panienki, no już pominąwszy to, że starsze panny, starsze wiekiem panny, tak mężczyźni, jak i kobiety, no możecie mieć dolegliwości zdrowotne w związku z własnym wiekiem, tak? Natomiast też niektóre mogą, tak jak powiedziałam, mieć grypę, przeziębienie jakieś, etc., etc. Też może być zawieszenie w jakimś związku, oddalenie się w celu przemyślenia pewnych spraw, zaplanowanie czegoś, tak. Niektórzy mogą po prostu się oddalić w celu, bo tak, bo coś, bo znużenie, albo po prostu coś, albo po prostu będą chciały przemyśleć sobie. Nawet patrząc na te karty, ponieważ tu do przeszłości odchodzi wisielec, tak? I te, jakby tu ta karta, no drugie podobne się powtarzają, ale to jakby odchodzi do przyszłości, więc ja bym powiedziała, że niektóre panny będą miały taką potrzebę, te, które są w związku albo które właśnie wchodzą w jakiś związek, nawiązują jakąś relację, ta relacja być może się nawiąże, prawdopodobnie się nawiąże i będziecie chyba mieć potrzebę w pewnym momencie wycofania się, oddalenia się, zawieszenia czegoś właśnie po to, żeby sobie to na spokojnie przemyśleć, zaplanować, czego tak naprawdę chcecie, po to, żeby się wsłuchać chyba w swoją duszę. Tak my nie mam. Też dla tych, którzy, nie daj Boże, będą podejmować jakieś tutaj wybory, tak, odnośnie jakichś romansów, związków i tak dalej, no to też właśnie może taka sytuacja zapanować, że od nadmiaru głowa boli i będzie potrzeba wycofania się w celu właśnie przemyślenia, czasami też może i doradzenia się przyjaciół, co ja teraz mam zrobić, tak? Czy wybierać się, że tak powiem, no nie wiem, brunetkę czy blondynkę, tak? Bruneta czy blondyna, no coś w ten deseń. Okej. Generalnie energia opisująca wasz miesiąc, luty, tak, drogie panny, jest paź buław, czyli bardzo romansowo, bardzo kreatywnie. Tu może być duża kreatywność też i w pracy, zwłaszcza ci, którzy byli na bezrobociu, jakby to o bezrobocie odchodzi do przeszłości i teraz macie szansę naprawdę znaleźć bardzo fajną pracę. Trzeba się będzie wykazać burzą, burzą taką mózgu, tak, być może imponować, czy jakimś myśleniem nieszablonowym, wykazać jakieś swoje pomysły, przedstawiać, żeby właśnie otrzymać tą pracę. Natomiast jest szansa, że otrzymacie, tak, kreatywność, jakby tu jesteście w tym miesiącu no, w takiej kreacji, że tak powiem, bardzo <laughs> kreatywnej, tak, pomysłowo bardzo, ale też słuchajcie, romansowo, tak? Bardzo romansowo. Też może być zmiana pracy dla niektórych, już widzę, patrzę na zmartwychwstanie, też może być zmiana pracy, zmiana stanowiska, przeniesienie na jakieś inne stanowisko też wyżej, też tak może dla niektórych być, ale to wtedy pod warunkiem, że no naprawdę w takim jakimś bardzo dużą pomysłowością się wykażecie, ale ja myślę, że jest szansa przy tych kartach, tak? I to spełnienie do Was przyjdzie, takie spełnienie, zadowolenie emocjonalne. Natomiast w kwestiach inszych, no macie kreację bardzo romansową. Chcecie się panny w lutym bawić, ale mamy jeszcze karnawał, prawda? Więc nic dziwnego. Więc chcecie się bawić, chcecie się fajnie ubrać, fajnie wyglądać, lekko, miło i przyjemnie, bez jakichś zbytnich zobowiązań i po prostu zabawa i hulaj dusza. No, też możecie paść na kogoś takiego, możecie mieć nawet dwóch takich do kompanów, też karta kochanków by na to wskazywała, że możecie mieć po prostu dwóch kandydatów, kandydatki do wyboru, tak? I trzeba będzie się zastanowić, dokonać wyboru. Co będzie pomocne? No właśnie pomocne będzie dokonanie wyboru, zdecydowanie się na coś, na kogoś, tak? I tu być może będzie to celowe takie wycofanie się w celu właśnie zrobienia planów i no takie zagłębienie się w siebie, czego ja tak naprawdę chcę. Być może nawet będzie dyskusja z jakimiś przyjaciółmi, tak? I czerpanie podpowiedzi od przyjaciół, żeby coś podpowiedzieli, tak? Co myślą o tej sytuacji. Też tak może być, moi drodzy. W każdym bądź razie, jeśli będziecie mieli dwóch kandydatów, myślę, że jeden będzie właśnie bardziej ze znaków ognistych i w kreacji takiej romansowej i hej do przodu, natomiast drugi będzie znaki ziemskie i bardziej właśnie będzie to osoba taka, bynajmniej zdawałoby się solidna, tak, na pierwszy rzut oka. No, tak to może dla Was być. Natomiast ja myślę, że w związku z tym wyborem, który należałoby podjąć i który karta kochanków na pozycji co pomaga, no właśnie podjęcie decyzji pomoże, ponieważ jakby z otoczenia idą do Was, no myślę właśnie dlatego, że możecie mieć dwie opcje do wyboru, tak, czyli dwóch partnerów, partnerki potencjalne, albo kogoś do romansu po prostu też. I karta kochanków na pozycji, co pomoże, na podejmij wybór, tak? Podjęcie wyboru pomoże, tym bardziej, że z otoczenia idą do Was, no ja bym powiedziała, jakieś klimaty tego typu, że jakby sytuacja powoduje w Was takie zadręczanie się myślowe, tak? No co ja mam teraz zrobić i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, więc jeszcze raz powiem, karta kochankowie, podejmij wybór, tak?
Jak sobie panna radzi, jak w ogóle chciałaby załatwiać sprawy? No bardzo towarzysko, tak? Tak jak ta karta mówi. Karta opisuje Wasz miesiąc luty, paź buław, czyli no towarzysko, romansowo i tak dalej. I karta, która opowiada, jak macie ochotę załatwiać sprawy w ogóle w tym miesiącu, trzy kielichy, czyli no jeszcze raz potwierdza się towarzysko, romansowo, chcecie się bawić, tak? Jakieś krótkie wypady gdzieś do klubów, krótkie podróże ewentualnie niektóre panny. Zawieranie nowych znajomości, wchodzenie w jakieś takie relacje dwuznaczne i jednoznaczne, i niejednoznaczne, i dwuznaczne. I jakby z otoczenia idzie do Was, no z tego tytułu ja myślę udręczanie takie, tak, że za dużo troszeczkę tego wszystkiego, w związku z tym trzeba się na coś zdecydować, trzeba podjąć wybór i jest to koniecznością. O czym wiecie? No wiecie o tym, że trzeba od czegoś odejść, z czymś skończyć, tak? To jakby w Waszej wiedzy jest. Też możecie się dowiedzieć, że ktoś od Was sam odejdzie. Jeżeli Wy będziecie zwlekać z podjęciem decyzji, no możecie się po prostu dowiedzieć, że ktoś od Was odejdzie sam, tak? Bo się skapuje, że jakby do Waszego serca, do Waszej ręki jest większa kolejka i po prostu sam no, będzie chciał zakończyć jakąś relację z Wami i po prostu sobie iść w siną dal. Czego Wy byście chcieli? No właśnie, chcielibyście z jednej strony zakończyć coś na rzecz rozpoczęcia czegoś z kimś. I ja myślę, słuchajcie, jeżeli tą decyzję podejmiecie, zdecydujecie się na, już nie chcę powiedzieć tego słowa opcja, tak, bo to jest takie troszeczkę obraźliwe, jeśli mówimy o osobie, natomiast no, tak się przyjęło w potocznej mowie mówić. No ale no właśnie, jeżeli podejmiecie ten wybór, to myślę, że na koniec czeka Was nagroda, czyli emocjonalne spełnienie, zadowolenie, tak? I tak jak miesiąc zapowiada zabawy, romanse, wchodzenie w nowe znajomości, tak? I tak dalej, i tak dalej. Wy macie na to też ochotę. No miesiąc równie tym się zaczyna i tym się kończy. Czyli również może się skończyć jedną wielką imprezą, być może no karnawał, bawicie się po prostu. Ale też zakończy się imprezą, a również i, no tak jak powiedziałam przed chwilą, spełnieniem emocjonalnym, też może jakimś romansem, zabawą. Nie daj Boże jakimś krótkim urlopikiem. Może być, słuchajcie, dla niektórych krótki urlopik, tak? <laughs> W celu właśnie zregenerowania się, zabawienia się, no coś w ten deseń. Tak to może dla Was być. Jeżeli też dla tych powiem, którzy mają jakiegoś typu depresję, tak? Teraz zwracam się bardzo poważnie do panienek, które w ostatnim czasie były bezrobotne, to Nie wiem, czy to już powiedziałam, bo staram się być idealna i nie powtarzać, ale no nie pamiętam, <laughs> czy to już powiedziałam. Więc dla panienek, które były ostatnio bezrobotne, macie szansę znaleźć pracę, tak? I to będzie praca, która jakby zaspokoi Wasze emocje, tak? Będziecie z tego zadowoleni. Natomiast dla panienek, i to teraz mówię całkiem serio, które w ostatnim czasie miały jakieś, cierpiały na jakieś koszmary, nie wiem, smutki, lęki, stany depresyjne, jakieś apatie, obniżony nastrój. Słuchajcie, macie naprawdę z tego wyjść, moje drogie. Nie wiem, jeżeli byłyście też, izolowałyście się z powodu właśnie jakichś złych myśli, tak, jakichś zastojów, coś się nie udawało. Słuchajcie, moje drogie panny, naprawdę w tym miesiącu lutym macie szansę z tego wyjść, tak? To odchodzi zawieszenie, jakieś takie niefajne nastroje, coś, no właśnie, no nie bójmy się tego słowa, takie jakieś klimaty psychiczne, tak, coś z psychiką, czyli właśnie ta apatia, obniżony nastrój i tak dalej, to naprawdę ma szansę odejść do przeszłości, tak, i jakby jest szansa, że po prostu uleczycie się, tak, że nastąpi to wyzdrowienie i te humory, nastroje się poprawią. W każdym bądź razie jest na to naprawdę duża szansa. Miesiąc kończycie zadowoleniem, spełnieniem emocjonalnym, czyli jakby no jest wyjście z tego stanu, tak? Generalnie też jesteście w swojej energii w tym miesiącu, aczkolwiek no, te energie bardziej zabawowe będą w większości panienkom towarzyszyły. Myślę, że miesiąc generalnie macie dobry, tylko należy podjąć jakiś wybór właśnie po to, żeby no, nie powodować sobie jakichś dodatkowych tam złych klimatów, tak, z otoczenia, że ktoś będzie chciał nam tutaj jakieś presje na nas wybierać, nie wiem, kłócić się, jakieś naciski na nas, tak, no. Więc warto by było się na coś zdecydować. Zobaczymy panny, czego nie robić, czego panna zodiakalna nie powinna robić w miesiącu lutym, czego panna nie powinna robić. Moja droga panno, widzisz, no jakby koniec gnośności. Ja przepraszam, ja wiem, że niektóre słowa się Wam nie podobają, natomiast no, są pewne słowa w języku polskim, które też pan Crowley, tak jakby guru tarota używał i w swoich księgach wypisywał, więc i też karty pewne opisują, pewne słowa opisują pewne karty, więc no trudno, żebym ja ich nie używała. Słuchajcie, no koniec gnośności, tak? Więc jakby no ten wisielec odchodzi do przeszłości. Jeżeli on sam nie odejdzie, bo nie zawsze samo coś odchodzi, to po prostu warto popracować, skorzystać z jakiegoś zaproszenia, wyjść gdzieś do ludzi, skorzystać z zaproszenia, tak? Po to właśnie, żeby te smutne jakieś rzeczy przegonić, żebyś miała szansę, panno, się odrodzić i koniec jakiegoś takiego czekania. Też jeżeli ktoś od nas odszedł, Koniec czekania, po prostu koniec czekania. Trzeba dokonać wyboru. W takim wypadku, jeżeli ktoś od nas odszedł, bo my na kogoś czekaliśmy, tak, to naprawdę koniec tego czekania. Niech sobie idzie, trudno. Może jeszcze wróci, bo w tej karcie są powroty, ale to jakby nawet jeżeli wróci, to Ty, Panno, zdecydujesz o tym, czy chcesz tego powrotu, ponieważ trzeba dokonać wyboru, wiedzieć o tym, że świat ma nam naprawdę wiele do zaoferowania, tak? Naprawdę wiele ma nam do zaoferowania. I nasze życie może być po prostu w dziewiątce kielichów, czyli nasze życie może być spełnieniem emocjonalnym, ale to my też mamy na to wpływ i my też musimy jakby cegiełkę do tego dołożyć, tak? Nie możemy czekać, że samo coś się wydarzy. A w takim razie, więc czego nie robić? Nie przedłużać jakiejś agonii, nie być jakoś tak cierpliwym, przesadnie cierpliwym, niekończąco się cierpliwie, tak? Nie czekać, nie gnuśnieć jakby, nie ma sensu. Poszło, niech idzie, jeszcze wróci, ale no ty o tym zdecydujesz, czy to przyjmiesz. A wiedz o tym, że świat ma wiele ci, tak, do zaoferowania, dokonaj wyboru i naprawdę idź, zabaw się, skorzystaj z zaproszenia i masz szansę naprawdę kogoś poznać i fajnie się bawić. A w takim razie jaka jest generalna rada dla panny na luty? Rada dla panny na luty. As buław. Działaj. No i w skrócie, czego nie robić? Przestań czekać, nie gnuśniej, tak? Nie zawieszaj się, nie hamuj własnego życia, nie hamuj swojego krwiobiegu, as buław, działaj, coś będzie Ci dane, tak? Tu masz giermka pazia monet, coś będzie Ci dane, jakaś wiadomość i paź buław, tak? Paź buław, paź monet, coś będzie Ci dane, jakieś wiadomości, wieści, zaproszenie, jakaś okazja, być może też jakiś prezent. Słuchaj, skorzystaj z tego, nie czekaj, nie odmawiaj, nie czekaj, że coś tam gdzieś kiedyś jeszcze zapuka, powróci, list napisze, tak? Nie, korzystaj z tego nowego, as buław, działaj. To wszystko. Panno, mam nadzieję, że karty były dla Ciebie pomocne, ponieważ no, pojawiła się ta krytyka, jeszcze raz powtórzę, w tym miesiącu z okazji lutego, tak, przy innych znakach, że ja tam chaos wprowadzam i w ogóle la la la, więc naprawdę staram się być bardzo, bardzo idealna. Mam nadzieję, że ten taki szybki skrót się podobał. Jeśli tak, to proszę dajcie w komentarzach, czy właśnie taki skrót jest dla Was bardziej miły dla ucha i bardziej pomocny. No i co? I będę się cieszyła za lajka, za subika, za dzwoneczka, jeżeli chcesz słuchać moich filmów, tak, być powiadomiona o moich filmach. No i co, do następnego. Na dzisiaj to wszystko. Cześć, Tarotka.